Siemka, witam Was na moim fotelu, bardzo pięknym. Dzisiaj, no nie wiem, co na przykład zrobić, ale może coś, no nie wiem. Po pierwsze, to są nasze firmowe koszulki. Nasze firmowe koszulki naszej Iwicznej, czyli mojego miasta. Okej, myślę, że już zobaczyliście. Może tylko Nowa Iwiczna, tak? No i bardzo się cieszę, że witam Was w kolejnym odcinku moim. Myślę, że będzie bardzo dobrze. To może ja dzisiaj sobie opowiemy sobie o naszych padach, o moich padach. Zapraszam. Więc to jest pad do PS3. To jest pad do PS3. Taki o. No sama konsola też jest bardzo dobra, nie powiem. Bardzo, bardzo lubię na niej grać. To są takie słuchaweczki. O, ja w tej chwili je założę. I może ten, ja podepnę do tego. Za chwilę. No niestety nie mogę tego podepnąć. Bardzo szkoda. Więc ja dzisiaj nie będę nic robił, to tylko sobie odcinek dałem. Dziękuję za oglądanie. Daj suba lub łapkę i napisz w komentarzach, jak Ci się podobał filmik. Cześć!